Michał, wielkie gratulacje. Po raz kolejny zostaniesz tatą. Jak ty zareagowałeś na tę informację?
Ja się zawsze cieszę.
A jak ci Pola to przekazała?
Dostałem e, zdjęcie na urodziny, to które opublikowałem.
A, okej, dobra, w ten sposób. Jak Pola w ogóle się czuje? Wiele osób się zastanawia, jak znosi ciążę.
Trudno. A myślę, a jest jakaś kobieta, która e, z wielką łatwością przechodzi przez pierwszy trymestr?
A czemu? Wiesz co, z niektórymi rozmawiałem, niektóre w ogóle nie mają żadnych objawów. Z Lenką Klimentową ostatnio rozmawiałem i powiedziała, że u niej wszystko spoko.
Mhm. Dziecko numer?
Dziecko numer jeden.
Mhm. Dziecko numer sześć.
A, dobra. I jak wyglądają te trudy?
Nie no, no ja myślę, że to nie do mnie pytanie, to jest pytanie do Poli generalnie, ale myślę, że to w ogóle nie jest e, tak naprawdę łatwy czas, bo oprócz tego szczęścia takiego, które za każdym razem okazuję, ale ono jest związane z tym, że ja po prostu jestem dumny ze swoich dzieci.
Mhm.
I wbrew em, temu, co się, co się mówi, to e, no, co moje dzieci robią, jak się zachowują i do czego dochodzą, to mówią, mówi samo za siebie, więc em, to nie jest tak, że tata jest po prostu dumny, tylko ostatnio się poryczałem, jak dostałem em, od Fabienne legitymację Akademii Sztuk Pięknych. Znaczy, że coś mi się w życiu bardzo udało. Im, znaczy przede wszystkim im, ale, ale ja czuję się po części bardzo szczęśliwy i myślę, że z mamami wspólnie.
Jesteś bardzo dobrym ojcem, bardzo dobrym partnerem. Jak wspierasz Polę?
Nie wiem, czy jestem dobrym ojcem, to jest pytanie.
Ja tak czytałem w internecie. Ludzie tak twierdzą, że jesteś dobrym ojcem, więc jak wspierasz Polę w tym trudzie?
A, a ludzie. Mm, nie wiem, ja, ja nie byłbym taki odważny, ale na pewno w tym, co robię, jestem bardzo konsekwentny i jeżeli komuś się wydaje, że to jest jakieś przypadkowe, no to nic bardziej mylnego i, i bardzo się cieszę w każdym bądź razie.
Mhm.
Troszeczkę mnie niepokoi oczywiście z jednej strony takie zadanie matematyczne. Będę miał sześćdziesiąt siedem lat
Mhm.
yy, czy sześćdziesiąt osiem, yy, jak będę wypuszczał na wolność, ale miejmy nadzieję, że sił mi starczy do tego czasu.
A jak wspierasz Polę w tym okresie teraz?
Jak najbardziej. No tak jak chyba każdy.
A to nie każdy wie.
Jak się, a nie, nie wiesz...
Ja nie wiem, bo ja nie miałem, ja nie miałem nigdy takiej sytuacji.
No, ej, wszystko przed tobą jeszcze. Nawet jeżeli sam nie chcesz mieć dzieci, to możesz spróbować wesprzeć koleżankę i zobaczyć po prostu, czego ona potrzebuje.
Mhm.
Ja myślę, że ja nie będę nikogo uczył, żadnego tatusia, jak być dobrym mężem w takim okresie.
Mhm. Teraz przypomniało mi się bardzo ważne pytanie, czy dziecko, które się narodzi, też będzie miało bardzo oryginalne imię?
Ja nie wiem, czy nie miałbyś więcej do powiedzenia w tym temacie, gdybym powiedział, że to będzie Zdzisława.
No to takie normalne.
Serio? No w moim przypadku chyba nie. Więc ja myślę, że myślę, że jak dowiemy się, jaka płeć, no to wtedy, wtedy będę się zastanawiał, ale myślę, że nie będzie odbiegać od y, moich y, y, wspaniałych dzieciaków.
Mhm. Idealnie, dziękuję bardzo.
Dziękuję.